Dawid, derby są nasze, jakie emocje po spotkaniu?
No na pewno duże, nie? Chcieliśmy za wszelką cenę wygrać ten mecz i takie było założenie, żebyśmy zagrali na pewno na zero z tyłu, to się udało i myślę, że to było kluczem w takich spotkaniach zawsze. Tak to wygląda, mecz walki, a do jednej bramki praktycznie kto strzelił, no to wygrywa mecz.
Jeszcze dwa słowa o atmosferze na trybunach. Chyba chciałoby się, żeby tak było na każdym meczu.
No życzylibyśmy sobie, żeby tutaj tyle ludzi, nawet więcej mogło przychodzić, to dużo lepiej się gra, niesie doping i dużo, dużo większa radość jest po zwycięskim meczu.
Trzecie zwycięstwo z rzędu. Pamiętasz, kiedy ostatni raz udało wam się tak długo wygrywać?
<laughs> Nie pamiętam, pewnie wtedy co robiliśmy awans, ale to było dosyć dawno. No, cieszymy się tym, no. Wiadomo, fajna atmosfera jest w drużynie, zwycięstwa też to budują i oby tak dalej.
Jak młodzi znieśli trudy tego spotkania? Jak ich ocenisz?
Myślę, że nie było widać żadnego stresu. Myślę, że zagrali bardzo poprawnie, wywiązywali się z założeń taktycznych, także jest okej.